Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić fajny shake potreningowy, który szybko Was zregeneruje i dostarczy wszystkiego, co niezbędne po wyczerpującym wysiłku. A na końcu odcinka będzie konkurs, który zrealizowaliśmy wspólnie z marką Superior czternaście. Do wygrania będzie fajny suplement pompujący. Oglądajcie. I mamy jeszcze dzisiaj dla Was konkurs. Prześlij swoje zdjęcie, które zrobisz w trakcie treningu albo po jego zakończeniu. A do wygrania jest fajny suplement pompujący od Superior czternaście No for A K G. Więcej szczegółów o konkursie znajdziesz na moim fanpage'u na Facebooku. Linka znajdziesz pod tym filmem. Zapraszam serdecznie do wzięcia udziału, bo warto, fajna jest nagroda. Także dziękuję bardzo za Twój czas, za uwagę. Pozdro sześćset W i do zobaczenia.